Cześć drodzy widzowie! W tym filmiku chciałbym wam pokazać magiczną sztuczkę z Xboxem Series X. Będzie potrzebny mi mój samochód. I to będzie pod maską. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ok, zanim maskę otworzymy, to tylko wyciągnę go z tego samochodu, bo niedawno go przywiozłem. I popatrzcie, pamiętacie go na pewno z wielu innych filmów. Dobra, to teraz bierzemy się za otwieranie maski. Włożymy go tu, tylko muszę otworzyć maskę. No, maska otwarta. Otwórzmy bardziej. Dobra. I patrzcie, jest tutaj silnik. I teraz włożymy tu konsolkę. Okej, jest pod maską, ale maski nie będziemy zamykać, bo i tak nie będę odjeżdżał. Tylko odpalimy samochód i zobaczymy, czy wybuchnie. Go tu, tu. Dobra, samochód jest odpalony. Drzwi niech będą otwarte. Dobra, musimy poczekać, bo silnik jeszcze się chyba nie nagrzał tak mocno. Jak się nagrzeje mocno, to może wystrzelić Series X, bo go tam coś może blokować. Te chłodzące elementy. Więc poczekajmy chwilę, zobaczymy, czy tak się stanie. O, chyba się zanosi. Wow, wybuchł! Widzieliście to, moi drodzy? Wybuchł! Lepiej zgaszę szybko samochód, żeby nic się nie stało. Dobra, samochód jest zgaszony. Ale nie ma Series Xa. Wystrzelił... Silnik go wystrzelił aż tam daleko. No, tam daleko go wystrzelono, aż za torami kolejowymi. Więc musimy teraz w takim razie po niego pojechać. Okej, to zamykamy maskę i jedziemy. Już wsiadam. Go tu, tu. Dobra, jestem tutaj na torach, więc pewnie ten Xbox gdzieś tam leży. Musimy tutaj przejechać szybko, żeby w nas pociąg nie wjechał. Dobra, zostawię samochód tutaj. Dalej idę na piechotę. Dobra. O, tam jest ta konsola. Muszę przejść przez tory. Ale muszę zobaczyć w obie strony, czy nie jedzie pociąg. Nie, nic nie jedzie, więc możemy przechodzić.
O, tu jest ta konsola. Delikatnie się połamała i pewnie się już uszkodziła, bo ta konsola jest już uszkodzona, jest zepsuta, nie da się jej włączyć. Patrzcie, nie działa włączenie. I tak jest odłączona od prądu, a ona miała kabel HDMI, więc to musiałoby być w domu, ale no, chyba nie będę wam tego pokazywał, bo to było bez sensu, albo najwyżej w kolejnym filmiku później wam pokażę. Dobra, teraz idziemy z nim do samochodu. Okej, zapakujmy go. Dobra, czy ja go gdzieś tam zapakuję, bo tu cały samochód mam zapchany. Cały bagażnik, całą kabinę. Tutaj jeszcze mam do walkie-talkie wsadzone i tą część od fotela, bo inaczej nie wsadziłbym tego. Spróbujmy jakoś spakować. Złożę siedzenie? Oczywiście. Dobra, wsiadamy i jedziemy. Z powrotem na moje podwórko. Zaraz, zaraz. Muszę dobrze się ustawić. Dobra. Go tu, tu. Dobra, znowu nie jedzie pociąg. No jedź, jedź, jedź. Dobra, auta nie będę na razie chował, może jeszcze go będę używał. Więc teraz wysiądźmy. I wyjmijmy konsolkę za tyłu. I złóżmy fotel. Dobra, wiem, że on powinien być w bagażniku mojego samochodu, ale teraz sobie odpuścimy to, ponieważ później jeszcze może nagram filmik o nim, ale w domu, więc na razie go zostawię tutaj za drzwiami. Tylko muszę te opony przestawić, żeby nie przeszkadzały w wejściu. Zostawię go tylko tutaj za drzwiami. Dobra, i już. Okej, w tym filmiku to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie lajka i napiszcie komentarze. Zapraszamy Was na pozostałe filmy z naszego kanału. Cześć i do usłyszenia. Pa, pa!